W dzisiejszym shorcie specjalnie dla Was z pizzerii Włoskie Klimaty w Warszawie spróbuję ich pizzy Spianata e Gorgonzola. Zapraszam do oglądania.
W skład tej pizzy wchodzi sos pomidorowy, mozzarella spianata, czyli włoskie salami z grubym pieprzem, ser gorgonzola oraz kapary. W tym lokalu do pizzy dają oryginalne włoskie składniki, które kupują w największej hurtowni w Polsce. Pizza jest tylko jednego rozmiaru, czyli trzydzieści dwa centymetry. Sos jest robiony na bazie pomidorów sprowadzanych prosto z Włoch. Preferują włoską kuchnię, czasem pojawiają się nowości, na przykład rosół wołowy, czyli brodo di carne, w skład którego wchodzi żółtko, tymianek, grzanki oraz parmezan. Po spróbowaniu czuć, że w tej pizzy są dobre składniki, przypieczone brzegi tak jak lubię. Najważniejsze, że robią to z sercem. Dla Włocha najważniejsze są dwie rzeczy: buena comida, czyli dobre jedzenie, oraz futbol. W tej pizzy bardzo przykuły moją uwagę dwa składniki, czyli spianata i kapary, które razem z innymi składnikami tworzą fajną całość. Dziękuję za bardzo miłą obsługę. Moją oceną tej pizzy jest osiem i pół na dziesięć. Jeśli chcecie więcej shortsów, to piszcie w komentarzu. Cześć!